Ori? Ori? <laughs> Nie wie, do kogo pójść. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witamy Państwa 20 grudnia, a 20 grudnia wygląda tak. Całkiem fajnie, tylko zimno. Ledwo mnie widać, zakapturzona, zaszalona, za w ogóle. Jest tak zimno, ale sprawdzałam właśnie temperaturę i jest -1. Ja nie wiem w ogóle, jak ja chodziłam, jak było -6, bo dzisiaj jest tak zimno, że to przechodzi ludzkie pojęcie. No ale nieważne, za 4 dni Wigilia. My dalej, że tak powiem, no, w tylnej części ciała, ale trzeba już się zacząć rozglądać za choinką, za żarełkiem, co będziemy robić. No ale to później. Na razie idę marznąć, bo mi ręka odmarza, więc koniec tej porannej dywagacji. W każdym razie dzień dobry. Szuka mnie, szuka, szuka. Znalazł. Dobry pies. Dobry pies. Postanowiliśmy go wybiegać w taki sposób, że <laughs> Rafał jest daleko, daleko na dole. Ja tu mu się chowam na górze. Szukaj pana. Gdzie jest pan? No idź. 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 Ori. Idź. I tak sobie biega w to i z powrotem. <laughs> Się wybiega, bo nie idziemy tam, gdzie zawsze chodzimy, ponieważ jest takie błoto. Ale w ogóle jak śnieg sypie. Zaraz się mu schowamy, żeby nas nie widział. Cyk, cyk, cyk. Dobra, może nas nie zobaczy. Ha, znalazłaś panią. Dobry pies. No, jeszcze kilka razy pobiegniesz, to <laughs> padniesz. Już zmęczony. Gdzie jest pan? Idź. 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 Już chyba nie chce, już się zmęczył. <laughs> Leci. Leci. No, ma kawałek i to jeszcze pod górkę. <laughs> A ja lecę mu się schować. A, takie poranne zabawy.
Lekkie przegięcie z tym śniegiem. Słuchajcie, śnieg po kolana. Jak tu żyć? <laughs> Jak tu chodzić? I wciąż pada. A zaspy wszędzie, no to szykują nam się naprawdę ładnie białe święta.
Brawo, brawo. No chodź. No chodź.
Ori, masz być reniferem.
Ori, chodź.
O, biegnij. Biegnij, Ori. No, dawaj. Dawaj. <laughs> Ojej, ojej, ktoś został bez sanek. <laughs> Nie tak miało być. Ten renifer nie jest nauczony nic.
Dawaj, Aga.
Kogo?
No, kogo?
Psa. A, <laughs> Ori. Chodź. Zobaczymy, czy tata zrzuci.
Oj, po jajkach dostał.
No, chodź. Chodź. Chodź do mnie. Chodź.
Że nie może tak szarpać, powoli musi ruszać.
Chodź. No chodź. Dobry piesek. Chodź. Noga. Chodź.
No.
No chodź. No chodź. Chodź.
A, się plącze pod nogami ciągle.
Chodź. No.
No dawaj, Ori.
Chodź szybciutko. Chodź, chodź, chodź. Dobry pies. Chodź. Chodź. No chodź, pan jeszcze obiadu nie jadł. Chodź. Chodź.
Weź mu smycz przełóż. Chodź, Ori, bo masz pod nogami. Po jajkach sobie bijesz. No teraz idź, no.
No, dawaj.
No dawaj.
Dawaj.
Idę pani.
Chodź.
Jo.
Chodź, noga. Chodź.
No idź pani. Nie teraz.
Chodź. Ori. Chodź.
No. No ciągnij.
Chodź.
O, brawo. No mocno.
Dobry pies, chodź.
Ciągnij.
No chodź. No Ori.
Ciągnij, ciągnij, zgłupiał już.
Chodź. Chodź, Ori. Chodź. Co ja mam? Co ja mam? No chodź. On myśli, że nie może, wiesz?
Uciekaj.
A 23 grudnia <laughs> wygląda tak typowo grudniowo. Tutaj na oknie mamy takie próbki śnieżne. Robiliśmy. No, u nas już choineczka stoi. Zdecydowaliśmy się nie przestawiać klatki, bo no za bardzo nie było miejsca, więc tym razem mamy mniejszą choineczkę. I też ze względu na to, żeby pies i kot nie ściągały bombek, wczoraj choineczka do nas przyjechała, czyli 22. Założyliśmy, znaczy <laughs> Rafał, światełka. No a dzisiaj jak Kaj wróci z przedszkola, to będziemy ubierać choinkę. Tu są te moje cienie z Glam Shopu, o których Wam mówiłam, które zamówiłam. No i taka paletka magnetyczna. Te paletki z Glam Shopu mi się nie podobały. Dużo tańszą i większą znalazłam na Allegro. Natomiast jeżeli chodzi o cienie, zobaczcie, one są kilka razy użyte. Jak wyglądają, jak się sypią. To jest w ogóle masakra. Te wszystkie maty, one są spoko napigmentowane, tylko że strasznie ciężko się, o to jest w ogóle <laughs> masakra, bo na oku jest tak biały, no ale jak ktoś chce biały, to chce biały, nie? No, ja przyznam szczerze, że nie jestem z nich zadowolona, więcej nie zamówię. Zdecydowanie wolę cienie z Nataszy Denony czy z Hudy. No i tutaj mam błyski, które no, że tak powiem, są spoko. Ten mi się mega podoba, przepięknie wygląda na oku. I to jest Celtic. Bardzo widać, nie widać, widać. Bardzo fajny. No i zdecydowanie z tych wszystkich błysków najbardziej podoba mi się w użytkowaniu, to jest welurowy, coś takiego. Oj, bo te są turbopigmenty, a ten jest jakiś welur i nazywa się Przymus. I jest taki mięciutki, jak widać. Ale bardzo ma ładny kolor i ładnie wygląda na oczach. Także przyznam szczerze, że jestem z deka rozczarowana tymi cieniami, bo kilkukrotne użycie, a praktycznie cienie są już zdewastowane. Nie wiem, czy na długo wytrwają, przetrwają, no i mega się sypią. No, ja właśnie dopijam swoją poranną kawkę. Chłopaki poszli do przedszkola na sankach, a ja powoli wszystko ogarniam i lecimy jeszcze na ostatnie zakupy. Brakuje nam jednego prezentu. No, dzisiaj jest 23 i przyznam szczerze, że ten dzień mnie bardzo zaskoczył, ponieważ ja byłam święcie przekonana, że dzisiaj jest 22. Nawet na kalendarzu adwentowym Kajowi mówiłam, że dzisiaj jest 22, na co Rafał do mnie: przecież jest 23, jutro Wigilia. A my jesteśmy w tak zwanej czarnej, wiecie gdzie, ale w ogóle się tym nie przejmujemy.
Wigilia będzie u nas. Mamy już zrobione bigos, pierogi zakupione, mamy wszystko na rybę po grecku, także dzisiaj będziemy robić. Ja mam też zakupione produkty, bo będę w prezentach dla kilku osób robić na Thermomixie likier makowy. Zakupiłam wczoraj w Pepco takie fajne, małe buteleczki, zaraz Wam pokażę. Bardzo fajne. I mam nadzieję, że to super wyjdzie. Takie zamykane małe buteleczki. No i jest coś takiego jak generator etykiet do Thermomixa. I są przepiękne etykiety, można imiennie podpisać, wydrukować, także mam zamiar zrobić likier makowy i likier krówkowy oraz peeling pomarańczowy z solą taką gruboziarnistą. Także mam nadzieję, że to będą takie fajne, ręczne prezenty. No i teraz chłopaki wrócą, lecę z Rafałem jeszcze po jeden prezent. No i będziemy intensywnie zajmować się gotowaniem. I jeszcze ja mam na 13, słuchajcie, dentystę. Narobiłam bigosu, znaczy bigos to też swoją drogą. Ugryzłam paluszka i coś sobie zrobiłam z zębem. Ale nie mam pojęcia co, nie wiem, czy on pękł, bo tak jakby nic mi nie odpadło, ale mnie boli, nie mogę docisnąć szczęki. Jest taki, coś tam się stało. Nie mam pojęcia co, próbowałam tam zajrzeć, ale no ja nic nie widzę. Zobaczymy, co powie dentysta. Na szczęście udało się go ogarnąć na dzień przed świętami, bo no święta z bolącym zębem to żadna przyjemność. Także ja lecę jeszcze do dentysty, potem lecę do mojej pani kosmetolog, będzie mi poprawiała usta, bo jej się nie podobają. W sensie nie będzie mi ich powiększać czy od nowa robić, tylko coś mi tu na górze chce jakiś kształt zrobić, bo to, co mi robiła ostatnio, stwierdziła, że jednak jest nie do końca zrobione, nie tak jak ona by chciała, nie taką, jaką ona miała wizję, więc też dzień przed <laughs> Wigilią będziemy poprawiać usta. Także pewnie no, będzie karp, bo będzie spuchnięte. No, na stole nie będzie karpia, to chociaż przy stole będzie karp. Nie no, mam nadzieję, że to tylko jakaś drobna rzecz i mi szybko ta opuchlizna zajdzie i nie będzie nic widać. No i bierzemy się jeszcze za sprzątanką. I tak jak mówiłam, robimy mniejsze porcje, nie szalejemy, nie ma jakiegoś mega sprzątania. Jak widzicie, kręcenie vlogów mi przez ostatni tydzień od poniedziałku totalnie nie szło, no ale słuchajcie, no Wiedźmin sam się nie obejrzy, tak? Obejrzeliśmy cały sezon nowy Wiedźmina. Bardzo mi się podoba, zresztą bardzo lubię Wiedźmina. A aktor główny, który gra tam rolę. Cały czas mówię Rafałowi, patrz, zapuść włosy i osiwiej. No bardzo mi się podoba, mega przystojny jest. Ale tylko jako Wiedźmin, bo jak go zobaczyłam tak naprawdę bez tych długich włosów, to <laughs> No. Także tak, moi drodzy, tak u nas wygląda 23. Intensywnie będzie, co będzie? Ubieranie, gotowanie, sprzątanie, przygotowanie się na jutro. Chcemy dzisiaj ze wszystkim zdążyć, żeby jutro ten dzień nie był zalatany, żeby... Wiecie, taki jest plan, nie? Taki sobie właśnie ułożyliśmy plan, że jutro w Wigilię wstajemy na spokojnie, nie mamy już nic do robienia, spędzamy razem wspólnie czas. Czy tak będzie? Zobaczymy. Mam nadzieję, że tak. I co? I słuchajcie, chciałam Wam przede wszystkim złożyć życzenia wszystkiego, co najlepsze. Zdrowych, pogodnych, wesołych, a przede wszystkim rodzinnych świąt. Żebyście te dni nadchodzące spędzili miło, w świetnej atmosferze, bez żadnego smutku, bez żadnego żalu, a przede wszystkim bez żadnej złości. Luzik, chill. Pamiętacie, co mówiłam w poprzednich vlogach? Nie ma co się stresować. To jest czas dla Ciebie, to jest czas, żebyś Ty poczuła się dobrze, no a przede wszystkim, żebyś odpoczęła, odpoczął i miło, miło spędził ten czas, czas odpoczynku, czas miłego spotykania się ze znajomymi, z rodziną, dobrego jedzonka. To ma być mega czas dla Ciebie, a nie jakiś stresujący, zabiegany czas, kiedy tak naprawdę wywalasz jęzor na brodę i wszystkich obsługujesz, wszystkim podajesz i ciągle się stresujesz. Tak. Takie było przesłanie na niedzielę, chociaż dzisiaj jest czwartek. Ja w ogóle jestem zagubiona w czasoprzestrzeni. Cały czas mi się wydaje, że jest inny dzień tygodnia niż jest. Dobra, to ja z tej okazji idę wstawić pranie. Zaraz będzie Rafał, ruszamy na ostatni polowanie, na ostatni prezent, z którym mieliśmy największy problem i nie mogliśmy znaleźć. Także sytuacja u nas śnieżno-epidemiologiczna wygląda tak, że jesteśmy wszyscy zdrowi. Przyznam szczerze, że mnie troszeczkę jakby pobolewa gardło, ale tak troszeczkę. Dzieciaki zdrowe, także będziemy mieć, mam nadzieję, zdrowe święta. Śniegu jest za dużo, za dużo, za dużo. No ale w końcu mamy białe święta, nie? Zawsze wszyscy marzą o białych świętach, także w tym roku na pewno je będziemy mieć. Dobra, zmykam. Zanim Rafał przyjdzie, ogarnąć jeszcze pranie. Jej!
No witam Was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie w pierwszy dzień świąt. Mam nadzieję, że spędziliście te święta wspaniale i cudownie i że było tak, jak sobie wymarzyliście, że dostaliście prezenty takie, na jakie zasłużyliście. <laughs> No, jak widzicie, u mnie ciężko idzie z tym montowaniem, ogarnianiem i wstawianiem. Po prostu nie idzie, nie ma czasu. Powiem <laughs> Wam tak, te święta to po prostu, no jak zwykle u nas była jedna wielka komedia pomyłek. U dentysty okazało się, że zupełnie zdrowy ząb wziął i mi pękł na tym paluszku. To była szóstka i słuchajcie, jakie było zdziwienie moje i dentysty. Jak się okazało, że on po prostu wziął i pękł. Pękł na pół. I to jeszcze pękł tak, że już nie da się z nim nic zrobić. Więc dentysta wyjął mi połowę tego zęba, bo on tak dosłownie na pół pękł, zalepił i powiedział, że nie będzie mi wyrywał całego, ponieważ ząb jest mocny, silny, zdrowy i że będzie to bardzo dużo czasu trwało, będzie bardzo bolesne, będzie długo się goić.
Więc tylko mi jakby wyrwał to pół, które, jak mówiłam, nie mogę docisnąć szczęki, mi tam troszeczkę odstawało. Zalepił i powiedział, że po Sylwestrze w nowym roku <laughs> muszę się pożegnać z zębem, wyrwie mi ząb. Dla mnie to było po prostu... Słucham? Halo? Jak? Gdzie? I powiem Wam, że jestem mega przerażona. Nie spodziewałam się takiej wizji, że nowy rok zacznę od usunięcia zęba, że nie będę miała zęba. W ogóle nawet nie wyobrażam sobie, co to może być. Oczywiście dentysta mi podał opcje, jakie istnieją w tym przypadku, co mogę zrobić i no powiedział, że najlepszą opcją jest implant, który kosztuje 8000 zł. Całe szczęście, że to jest szóstka. No, ale będę kombinowała tam. Podobno można zrobić taniej gdzieś, ale w ogóle sama wizja usunięcia zęba. Jestem przerażona i po prostu myślałam, że już mam po świętach. Potem byłam u koleżanki, która poprawiła usta. Nie było karpika, ładnie wyglądają. Jeszcze są niestety troszeczkę spuchnięte, ale jest ok. Powiem Wam, że bardzo bolało usunięcie tej połówki tego zęba, więc święta raczej siedziałam cichutko, jak nie ja, jak myszka. Ale mimo wszystko święta były naprawdę wesołe, fajne. Wszyscy byli bardzo zadowoleni. I jak to zwykle u nas komedia pomyłek, wyobraźcie sobie, że okazało się w Wigilię o godzinie 16, że ani my nie mamy opłatka, ani mama nie ma opłatka, ani babcia. Wszyscy liczyli na tą babcię, a się okazało, że babcia też nie ma opłatka. No ale, że to symbol, nikt z nas nie robił z tego powodu żadnej dramy, po prostu złożyliśmy sobie życzenia i miło, miło spędziliśmy czas aż do 12 w nocy. No, taką mieliśmy Wigilię. I powiem Wam, że dzisiejszy dzień po prostu odpoczywamy. Byliśmy obejrzeć szopkę, byliśmy na sankach, ale jest tak zimno, jest odczuwalna minus 12 u nas, że szybciutko zawinęliśmy się do domu i dzieciaki bawią się swoimi prezentami, my razem z nimi, gramy w rodzinne gry. Na wieczór mamy pizzę. <laughs> Powiem Wam, że pełna lodówka. Zapakowałam jedzonko, wywiozłam do babci. Babcia też zmęczona Wigilią, siedziała bardzo długo. Też już zmęczona, już nie mogła na nas patrzeć. Znaczy ja tak mówię, babcia twierdzi, że nie, ale zawiozłam jej ekwipunek. Także babcia teraz siedzi też u siebie, ma pyszne jedzonko, a my powiem szczerze, że ja już nie chcę patrzeć na to wigilijne, świąteczne jedzenie. I właśnie Rafał kręci ciasto na pizzę. Będziemy mieli swoją własną, pyszną, domową pizzę. Obejrzymy sobie jakiś film, A jutro nie wiem, nie mamy planów. Być może spotkamy się z rodzinką, być może sobie pojedziemy do Gdańska na jakiś fajny wypad. Jakoś jeszcze miło rodzinnie spędzimy czas. No od poniedziałku już, o Jezu, znowu cała lista rzeczy do zrobienia. Ja jeszcze mam szkolnych kilka rzeczy do zrobienia, także błogie lenistwo, halo, gdzie ono było? Nie było, ale może będzie jeszcze do nowego roku trochę czasu. Także no, tak u nas właśnie to wyglądało. Ja jestem mega przerażona w ogóle <laughs> tym zębem. Powiem Wam, że świat mi się skończył. Nie spodziewałam się, że kiedyś nadejdzie taki dzień, że zostanę bez zęba. Masakra, co? No ale nic, będę kombinowała właśnie, jak temu zaradzić, co z tym zrobić. Może jeszcze pójdę do jednego dentysty i na tej połowie zęba mi coś zrobi. O, dobra, nieważne o zębach, mamy święta. Cieszcie się, radujcie, resztę tych świąt spędzajcie miło. I ja, tak jak mówiłam, u nas było zero stresu, na luzie, dużo śmiechu, dużo fajnych prezentów, w sumie chyba takie, co każdy sobie wymarzył. Także miło spędzony rodzinny czas. Kolejna wspólna wigilia. Jestem mega za to wdzięczna. Cieszę się, że nie jestem już w Anglii, ponieważ prawdopodobnie nie przyjechałabym jak większość osób na święta ze względu na te wszystkie obostrzenia i inne dziwne wymysły. Także no. Napiszcie mi, jak wasza wigilia. Mam nadzieję, że była równie fajna. No i co? I kilka kolejnych dni. Mam nadzieję, że u Was również będzie sympatycznych, spędzone na błogim lenistwie. Nie przepracowujcie się, nawet jeżeli idziecie od poniedziałku do pracy. No. Także ja się z Wami żegnam. Dziękuję, że byliście ze mną. Dziękuję za wszystkie życzenia, które wysłaliście mi na Instagramie. Jestem mega wdzięczna. Mam naprawdę przekochanych widzów. Także buziaczki, jeszcze raz wszystkiego najlepszego, przede wszystkim dużo uśmiechu, dużo energii. Przysyłam Wam mnóstwo pozytywnej energii. No, to do następnego vloga. Pa, pa.